Słuchajcie, 18 maja o godzinie 20 jest taki webinar, gdzie od A do Z możecie dowiedzieć się czegoś więcej o kryptowalutach. Jeżeli dopiero zaczynacie i chcecie poznać ten świat trochę lepiej, dogłębniej, to na samej górze w opisie pod tym filmem jest link do zapisów. To Was kosztuje dosłownie 10 sekund czasu, a samo szkolenie w formie takiego webinaru jest całkowicie bezpłatne. Liczba miejsc jest ograniczona ze względu na obciążenia serwerów, więc po prostu do 17 maja można się zapisywać. Każdy, kto teraz słyszy tę wiadomość, serdecznie zachęcam i zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszego materiału. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek, jesteście na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. No i w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, co największe kryptowalutowe projekty robią źle, dla odmiany, żeby nie było za dobrze, żeby nie było za kolorowo. Szczególnie, że teraz Bitcoin kosztuje tam te 36 chyba tysięcy dolarów na dzień nagrywania materiału, więc nawet mu, słuchajcie, małą świeczkę zapalę, żeby to fajnie wyglądało. Jak rypnie poniżej 30 tysięcy, to przypomnijcie mi, żebym zaczął zapalać tą dużą, no bo wtedy będzie trochę nieciekawie. Ale póki w miarę to wszystko jeszcze działa, no to oglądajcie te filmy, się śmieję oczywiście, oglądajcie ile wlezie i kupujcie jak jest tanio, ale dzisiaj po prostu przeanalizujemy sobie tak od środka takie projekty jak między innymi USDT czy Cardano, co robią źle, co mogłyby robić lepiej według mnie i co jest takimi bolączkami tych projektów, przez które nie mogą się rozwinąć w pełni swojej okazałości, jak motyl z larwy nie wylecą tak szybko i pięknie, po prostu coś tam je blokuje. Trochę to razem dzisiaj przeanalizujemy i zobaczymy, co mogą zrobić lepiej, tak jak już powiedziałem. Pamiętajcie, że jest konkurs, subskrypcja, kciuk w górę i komentarz uprawniają Was do wzięcia udziału. W opisie pod tym filmem znajdziecie wszystkie niezbędne linki, link tam do webinaru, który jest z Afriko i możecie poznać coś więcej właśnie o kryptowalutach od A do Z, 18 maja. Tak samo link do giełdy, tak samo są linki do materiałów dla początkujących, więc wszystko w jednym miejscu. No i zapraszam na moje social media, Marek Stiller na Twitterze oraz na Instagramie, gdzie postuję coś tam o biznesie, coś tam prywatnie, taki misz masz. Okej, więc na dobry start zaczniemy, słuchajcie, też od Bitcoina. To będzie pierwszy projekt, który dzisiaj Wam tak opiszę w formie mniej sympatycznej niż zazwyczaj. Oczywiście pokażę też plusy, ale porównam je, skonfrontuję z rzeczywistością. Bo dzisiaj podejdziemy do tematu analizy kryptowalut z trochę innej strony, słuchajcie. Zwykle na kanale patrzę na jakieś takie właśnie te ciekawe projekty, myślę o tym, jaki mogą mieć potencjał. Pomyślałem jednak, że brakuje tutaj czasem takiej krytycznej perspektywy. Szczególnie zaś wobec wielu dużych projektów, które co prawda się wybiły, ale często zdarza im się zawodzić, albo po prostu mają problemy z pełnym wykorzystaniem swoich możliwości. Innymi słowy, w tym filmie odpowiemy sobie na pytanie, co te kryptowaluty robią nie tak, czego im brakuje i co mogłyby robić lepiej. Ta krytyka nie oznacza oczywiście, że uważam je od razu za złe inwestycje. Za wieloma z nich stoi pracujący w pocie czoła zespół deweloperów, walczący o to, by wprowadzić wszelkie niezbędne rozwiązania technologiczne, które mają pozwolić im na pokonanie barier stojących na drodze do rozwoju i lepszych zdolności, jeśli chodzi o zaspokajanie potrzeb użytkowników. Nie zmienia to jednak faktu, Że podejmując jakiekolwiek decyzje względem inwestowania, warto mieć na uwadze dokładnie to, czego brakuje danemu projektowi, albo w czym mógłby być lepszy. To też w końcu wyznacza kierunek rozwoju, nie tylko w kontekście jednej kryptowaluty, ale w kontekście całego rynku. Mając świadomość na temat tego, co takie projekty mogłyby ulepszyć, mamy też lepszą świadomość na temat ogólnego stanu wszystkich projektów kryptowalut. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym krótko opowiedzieć o jednej rzeczy. 18 maja będę prowadził bezpłatny webinar, w którym będę koncentrował się na wszystkim, co jest niezbędne do rozpoczęcia swojej przygody z inwestowaniem w kryptowaluty. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. To jest taka lekcja alternatywna, dłuższa od tych, które są na YouTubie i które i tak macie za darmo. Po webinarze odbędzie się również sesja Q&A, na której będzie można zadać jakieś pytania, które Was nurtują, a ja z chęcią na nie odpowiem. Zaczniemy sobie od najbardziej, wiadomo, oczywistej właśnie kryptowaluty, jaką jest Bitcoin. Ciężko sprzeczać się z tym, że ten projekt to absolutny gigant, który steruje niejako całym rynkiem i że przetarł ścieżkę wszystkim innym kryptowalutom. Oceniając go, warto mieć to na uwadze, ale ostatecznie nie powinno nas to odstraszać od okazjonalnego spojrzenia na niego bardziej krytycznym okiem. Najczęściej spotykanym zarzutem wobec Bitcoina, co prawda głównie poza środowiskiem kryptowalut, jest fakt, że ciężko o nim mówić jako o środku płatności. Bądźmy szczerzy, podstawową użytkowością tego projektu jest przede wszystkim spekulacja, możliwość zarobku. Być może w przyszłości stanie się na tyle stabilny, by rzeczywiście stać się tak zwanym cyfrowym złotem, w którym bezpiecznie będziemy mogli ulokować nasze środki, ale do tego jeszcze daleko. Ale to dla nas też raczej oczywistość. Chciałbym skoncentrować się bardziej na krytyce, która jest związana z samą technologią, a w przypadku Bitcoina chodzi tutaj przede wszystkim o dość kiepski wynik, jeśli chodzi o szybkość przetwarzania transakcji. Ten średni transaction per second, czyli właśnie ta ilość transakcji na sekundę, jaką uzyskuje Bitcoin, wynosi tak od 5 do 7 transakcji, co musicie przyznać, że nie jest zbytnio imponujące. Na przykład taka Visa potrafi osiągnąć nawet 2000 TPS, a zresztą wiele innych projektów krypto już dawno przegoniło Bitcoina pod tym względem, korzystając z bardziej efektywnych mechanizmów konsensusu czy rozwiązań w warstwie drugiej. Nie oznacza to też oczywiście, że zespół deweloperski stojący za Bitcoinem próżnuje. Bitcoin Lightning Network to rozwiązanie, które znacznie pomogło temu projektowi poradzić sobie z kosztami i niską szybkością transakcji. I jest zdecydowanym krokiem w dobrym kierunku. Nie rozwiązuje to co prawda wszystkich problemów i tworzy parę nowych, ale ogólnie rzecz biorąc ciężko go nie docenić. I protokół ten umożliwia utworzenie kanału płatności między dwiema stronami. Raz utworzony kanał umożliwia im przesyłanie nieograniczonej liczby transakcji, które są niemal natychmiastowe i niedrogie. Działa on jak własna mała księga rachunkowa, dzięki której użytkownicy mogą dokonywać transakcji bez wpływu na samą sieć Bitcoina. Patrząc na duże kryptowaluty i ich potencjalne problemy, warto skupiać się właśnie na tego typu innowacjach, by oceniać to, w jaki sposób deweloperzy chcą pokonać różne pojawiające się komplikacje. Zanim przejdziemy do drugiego projektu, to chciałbym tak też w formie anegdotki powiedzieć, że mocno mnie dziwią komentarze niektórych osób, bo po pierwsze, ja niejednokrotnie mówiłem wcześniej, że zrobię jakiś kurs, że zrobię takie szkolenie dla osób początkujących i że jest ono bezpośrednio skierowane do osób, które albo nie mają czasu, są zapracowane, nie chce im się oglądać 223 filmów na moim kanale, I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli kogoś to tak bardzo boli, bo na przykład siedzi w domu i się nudzi, albo jest taki troskliwy, albo jeszcze coś mu tam dolega, to po prostu niech już tam pominie film czy coś, albo nie kupuje kursu, bo to naprawdę, to może jest nawet śmieszne, że ja o tym mówię teraz, tak? Bo w Polsce się utarło, bo ktoś tam mówił, wiadomo kto, że te kursy to jest zło, bo jeżeli ktoś zarabia pieniądze, to zarabia je z rynku. No według mnie to jest kpina, bo jeżeli ktoś robi daily trading, to rzeczywiście to ma odzwierciedlenie, bo przy tych wykresach powinien siedzieć 12 godzin dziennie czy 10, bo powinien robić inne rzeczy, ale jeżeli ktoś jak ja ma działalność edukacyjną i ma działalność, w której szkoli ludzi z tego, co mają robić, to czemu miałbym nie rozszerzać swojej działalności o płatne szkolenie, które ktoś może kupić albo i nie, jeżeli kanał nie traci na tym na wartości. Ja cały czas je przygotowuję, jak zauważyliście, wcale nie ma tych filmów mniej, wcale nie są gorszej jakości, cały czas się staram i po prostu no, wymyślam coś nowego, żeby to wszystko hulało i było kreatywne. Więc no to jest takie po prostu moje przesłanie dla niektórych osób, które tam płaczą w tych komentarzach, bo to bardzo polskie takie, w cudzysłowie oczywiście, nie obrażając, no ale nasz kraj w porównaniu do jakichś tam państw z zachodu czy coś, jest naprawdę w tyle, jeżeli chodzi o jakąś taką majątkowość i poczucie logiki w ogóle w głowach niektórych osób. I mówię to z pełną świadomością, bo czytając niektóre komentarze, to jest wręcz takie toksyczne to, co się czyta, że ludzie w ogóle nie zdają sobie sprawy z wartości pieniądza. Ktoś napisał, że okradam widzów. No, okradam widzów. Jakbym im pieniądze z kieszeni wydzierał. Jeżeli ktoś się nudzi albo nie ma czasu i tak dalej, niech sobie kupi kurs, a jeżeli nie, to nic nie traci, dalej sobie ogląda te filmy i tyle. Ja inwestuję długoterminowo, uczę o rzeczach strategicznych, a nie takich, że trzeba klikać na wykresach i grać na dźwigni i o grupkach sygnałowych. To są dwa różne światy, więc to tylko tak w formie anegdotki. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym, ale jeżeli ktoś ma jakiś problem z tym, no to może odsubskrybować kanał albo po prostu nie oglądać niektórych filmów, bo w sumie nie chce mi się tego czytać. Więc drugim projektem, tak już, żeby było trochę milej teraz, jest Solana, słuchajcie. Projekt, o którym też było dosyć głośno ostatnimi czasy ze względu na jej ekosystem, na to, że były jakieś perturbacje, na to, że kiedyś nawet był taki blackout i ta sieć na chwilę upadła. Zobaczcie, co mam do powiedzenia na ten temat. No tak, Solana. To niezaprzeczalnie świetne przedsięwzięcie, które zachwyciło inwestorów niesamowitymi wynikami i wiele osób patrzy na tę kryptowalutę jako na potencjalnego przyszłego lidera na rynku. W 2021 roku widzieliśmy niesamowity, wręcz astronomiczny wzrost wynoszący 11 tysięcy procent, a obecnie jest ona na szóstej czy siódmej pozycji w rankingu kryptowalut pod względem kapitalizacji rynkowej. Olbrzymią zaletą Solany jest zdolność do bardzo szybkiego przetwarzania transakcji, co wynika z zastosowania unikalnej metody walidacji Proof of History. To pozwala temu projektowi na obsługiwanie ponad 2000 transakcji na sekundę z potencjałem na zwiększenie tej liczby nawet do pół miliona.
Nie tak dawno temu pojawił się jednak pewien problem związany z niestabilnością sieci Solany. Ta kryptowaluta przeszła przez szereg poważnych awarii, z których największa trwała 17 godzin i miała miejsce we wrześniu 2021 roku. Transakcje zalały system, walidatorzy przestali działać, a wszystko stanęło w miejscu. Tego rodzaju incydenty mogą prowadzić do poważnych strat dla użytkowników. Na przykład osoby pożyczające pieniądze za pośrednictwem aplikacji zdecentralizowanych na blockchainie muszą zapewnić sobie pewien stopień zabezpieczenia. Gdy rynek traci na wartości, to zabezpieczenie często musi być uzupełnione, a w momencie, gdy sieć jest przeciążona, wykonanie jakiegokolwiek ruchu może być niemożliwe. Deweloperzy Solany jednak nie próżnują i stale wydają aktualizacje. Po każdej takiej sytuacji możemy liczyć na szybką odpowiedź zespołu. Rozwiązanie tego typu problemów na dobre jest celem, do którego Solana musi dążyć, jeśli chce ugruntować swoją pozycję jako wiarygodny gracz. W obecnej sytuacji użytkownicy, którzy nie mogli zrealizować transakcji podczas ostatniej awarii stracili pieniądze, mogą nie chcieć dać blockchainowi drugiej szansy. Jeśli jednak Solana rzeczywiście pokaże, że jest w stanie utrzymać stabilność przy jednoczesnym zapewnieniu szybkości transakcji w długim okresie, może odzyskać tych graczy i nadal zwiększać liczbę użytkowników. No ale co to oznacza w praktyce? Ważne jest, aby pamiętać, że Solana jest w tej chwili w fazie rozwoju. Sieć wciąż technicznie znajduje się w fazie beta, co oznacza, że właśnie teraz jest czas na odkrywanie problemów i ich rozwiązywanie. Trzeci projekt kryptowalutowy, a raczej stablecoin, który odzwierciedla właśnie 1 do 1 sytuację dolara amerykańskiego, to jest Tether. O nim też trochę problemów pewnie słyszeliście i ja za chwilę Wam je przedstawię, opowiem, jak to wygląda z mojej perspektywy. No tak, czas właśnie na stablecoiny, czas na Tether. Często nie zastanawiamy się wiele nad tego typu projektami, no bo wiecie, koncentrujemy się bardziej na tych, które mogą przynieść nam pewien zysk, a jednak ten rodzaj waluty odgrywa bardzo ważną rolę na rynku, dlatego warto poświęcić mu chwilę uwagi. Wiecie zapewne, że Tether to trzecia co do wielkości kryptowaluta, no i jest ku temu dobry powód. To bardzo solidny stablecoin, który dokładnie śledzi cenę dolara, co czyni go niezwykle użytecznym. Mimo konkurencji udało mu się utrzymać pozycję lidera w tej branży. Istnieje jednak parę powodów, by być czujnym, jeśli chodzi o tę monetę. Przede wszystkim mówię tutaj o przejrzystości. Tether początkowo twierdził, że każdy token jest wspierany przez dolara amerykańskiego w rezerwach. Jednak rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Ten stablecoin jest wspierany przez mieszankę gotówki, zabezpieczonych pożyczek, obligacji korporacyjnych i innych inwestycji, o których nawet nie mamy dokładnych informacji. Zespół nie udostępnia nam konkretnych danych na temat tego, jakiego rodzaju pożyczek udzielił, ani kim są pożyczkobiorcy. A co najważniejsze, nie wiemy, jak łatwo Tether mógłby uzyskać dostęp do pieniędzy w razie potrzeby. W takiej sytuacji, gdyby wiele osób nagle próbowało wymienić swoje Tethery na dolary, nie ma gwarancji, że sama firma miałaby wystarczająco dużo gotówki, by wypłacić pieniądze, co może oczywiście stanowić ogromny problem, biorąc pod uwagę, jak bardzo ta kryptowaluta jest wykorzystywana jako bezpieczny sposób na przechowywanie kapitału.
Nie oznacza to jednak koniecznie, że jest powód do zmartwień. Powinniśmy po prostu wymagać od projektu bardziej rzetelnych informacji i gwarancji, które mogłyby złagodzić objawy i dać inwestorom większe poczucie bezpieczeństwa. Dobra, czas na kolejny projekt w tym dzisiejszym zestawieniu, w tym dzisiejszym filmie projektów, które oceniam trochę krytycznie czasami. Jest to Cardano. Powiem Wam, co według mnie robią źle i co mogli robić by lepiej. Okej, pora właśnie na Cardano. Jeśli oglądacie mnie już trochę, to prawdopodobnie wiecie co nieco o tym przedsięwzięciu. Jest to jedna z najbardziej obiecujących kryptowalut, której celem jest połączenie tego, co najlepsze w Bitcoinie i Ethereum, by rozwiązać problemy związane ze skalowalnością, interoperacyjnością i zrównoważonym rozwojem. Siła Cardano leży w jego akademickich, naukowych podstawach filozoficznych. Mamy tutaj do czynienia z projektem, który w swoim rodzaju zakłada współpracę z zespołami naukowców z całego świata w zakresie badań i weryfikacji protokołów, na których się opiera Cardano. Długoterminowa wizja Cardano jest bardzo ambitna, bo zakłada, że technologia sama w sobie, ten blockchain, powinna służyć przedsiębiorstwom i systemom finansowym. Dlatego więc zespół stojący za projektem chce stworzyć łańcuch, który może obsługiwać tysiące transakcji na sekundę oraz platformę, która pozwoli rządom i firmom na śledzenie informacji o systemie, a nawet umożliwić demokratyczne zarządzanie. Ale pomimo bardzo wysokiej kapitalizacji rynkowej istnieją pewne kontrowersje. Niektórzy uważają, że Cardano jest wysoce przecenianym projektem. Krytyka dotyczy przede wszystkim powolnego tempa rozwoju. Pierwsze inteligentne kontrakty na tym blockchainie zostały uruchomione dopiero we wrześniu 2021 roku, czyli 6 lat po uruchomieniu sieci głównej. Dodatkowo, mimo że na sieci jest wiele projektów w budowie, jak dotąd naprawdę niewiele z nich działa i może cieszyć się przyzwoitym poziomem popularności. Niektórzy też twierdzą, że natywnym tokenom ADA brakuje scenariuszy zastosowań samych w sobie w porównaniu do innych sieci o silnie rozwiniętym ekosystemie. Na przestrzeni lat pojawiały się również obawy dotyczące technicznej i wdrożeniowej strony projektu. W społeczności poruszono wiele kwestii, które mogą wskazywać, że ilość transakcji na sekundę, opłaty transakcyjne i skalowalność Cardano nie są tak doskonałe, jak powinny być. SundaeSwap, pierwszy DEX na Cardano, doświadczył przeciążenia sieci i w pewnym momencie uruchomienia nie dało się na nim handlować. Sądzę więc, że zastanawiając się nad inwestowaniem, warto mieć na uwadze te potencjalne problemy, ale należy też pamiętać, że głównym założeniem Cardano jest to, że jego bardzo powolny rozwój będzie uzasadniony najlepszą w swojej klasie wydajnością i bezpieczeństwem. Ten projekt przyjmuje tak zwaną strategię żółwia, więc nie ma też co się przesadnie dziwić, jeżeli nie przynosi olbrzymich zysków od razu. Ukierunkowanie na przyszłość, współpraca z rządami i instytucjami finansowymi, to wszystko sprawia, że przygotowanie dobrych i bezpiecznych rozwiązań zajmuje jednak trochę więcej czasu. Dlatego, tak jak wspominałem, nie ma co niczego skreślać, trzeba po prostu być uważnym i wiedzieć, na jakim etapie rozwoju jest dany projekt, tak żeby mieć realistyczne i odpowiednie oczekiwania. I na sam koniec jeden z większych projektów kryptowalutowych na świecie, czyli Polkadot. Myślę, że wielu z Was jest znana. Jakby co, to Kusama jest takim pośrednim tutaj kuzynem tej Polkadot. To są dwa podobne projekty. No i co? Przeanalizujmy ten projekt wspólnie, już tak ku zakończeniu powoli tego filmu idąc.
No dobra, więc pora właśnie na Polkadot. Jeżeli nie mieliście okazji wcześniej o niej usłyszeć, to warto wiedzieć, że jest to dosyć ambitny i chyba najpopularniejszy w swojej kategorii pomysł mający na celu umożliwienie różnym sieciom blockchain na komunikowanie się ze sobą. Aby osiągnąć ten cel, został ten blockchain zaprojektowany do obsługi dwóch różnych rodzajów bloków. Sieci głównej, zwanej Relay Chainem, oraz sieci tworzonych przez użytkowników, zwanych parachainami. Parachainy mogą być dostosowane do dowolnej liczby zastosowań i zasilać główny blockchain, dzięki czemu transakcje parachainowe korzystają z tego samego zabezpieczenia, co transakcje w głównym łańcuchu. Dzięki takiej konstrukcji, zdaniem zespołu Polkadot, transakcje mogą być bezpieczne i dokładne przy wykorzystaniu jedynie zasobów obliczeniowych wymaganych do obsługi głównego łańcucha. Użytkownicy zyskują jednak dodatkową korzyść w postaci możliwości dostosowania wielu parachainów do różnych zastosowań. W społeczności entuzjastów kryptowalut pojawiły się jednak zarzuty względem Polkadot. Przede wszystkim dotyczyły one początkowych problemów technicznych i wstępnie niejasnej dystrybucji natywnych tokenów DOT, który daje walidatorom prawo głosu, dzięki któremu mogą oni brać udział w podejmowaniu decyzji i rozwoju projektu. To zrozumiałe, że przejrzystość jest niezwykle istotna w tej kwestii. Inwestując w dany projekt, musimy mieć pewność co do tego, w jaki sposób przebiegała dystrybucja tokenów. Z wielu powodów. Jednym z nich jest możliwość przewidywania potencjalnych manipulacji rynkowych. Gdyby na przykład większość monet należała do niewielkiej grupy wielorybów. Do tej krytyki jednak w dużym stopniu się odniesiono. Największym problemem Polki pozostaje silna konkurencja w szeroko rozumianym sektorze innych walut Proof of Stake. To, w jaki sposób to konkretne przedsięwzięcie miałoby wybić się na tle pozostałych kryptowalut w tym obszarze, nadal pozostaje nieco niejasne. Szczególnie, że przed Polką stoi parę wyzwań. Przede wszystkim każdy projekt zajmujący się inteligentnymi kontraktami walczy o uwagę deweloperów na bardzo konkurencyjnym rynku. Parachainy to ambitny i innowacyjny pomysł, ale wiążą się z nimi pewne komplikacje. Przede wszystkim w niektórych przypadkach parachain musi posiadać najpierw funkcjonalność, aby można było uruchomić na nim aplikację. To może czasem tworzyć pewną sprzeczność. Deweloperzy nie są w stanie opracować apki, jeżeli nie ma funkcjonalności. Z drugiej strony, budowa funkcjonalności w oczekiwaniu na konkretne aplikacje jest często strzałem w ciemno. Ponadto startupy i inne niekomercyjne przypadki użycia nie mogą sobie pozwolić na początkową inwestycję w DOT, co sprawia, że są one drogie. Sądzę, że to jednak zupełnie naturalne dla stosunkowo młodego i ambitnego projektu, który dodatkowo zdecydował się na dosyć innowacyjne podejście do rozwiązania dość trudnego problemu, jakim jest łączenie łańcuchów bloków ze sobą. Dlatego warto jednak patrzeć życzliwym okiem na tego typu pomysły, jako że początki zawsze bywają trudne. Tak jak wspominałem wcześniej, zwracanie uwagi na niedopatrzenia nie jest od razu odrzuceniem projektu jako całości, a jedynie lepszym zaznajomieniem się z tym, co można by zrobić lepiej. I z tą myślą chciałbym Was dzisiaj zostawić.
A ja serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia komentarza i kciuka w górę. No i po prostu przeanalizowania tego wszystkiego, co dzisiaj powiedziałem w filmie we własnym zakresie. Zobaczcie, co Wy na ten temat sądzicie, poczytajcie o tym więcej w internecie, czy te niedoskonałości, które te projekty właśnie publikują i mają w swoim zakresie, są dla Was akceptowalne, czy też nie. Dajcie znać w komentarzu i dajcie znać, jeżeli macie pomysły na jakieś kolejne filmy, bo zawsze się takowe przydadzą. Na razie, do zobaczenia, cześć.